Policja za nami, trochę im wymusiłem, ale może nie będą płakać. Jadą za nami. Nie wiem, czy coś od nas nie będą chcieli.
No, zobaczymy. Na, na dzieci ich weźmiemy.
Ale na bank policja. Przypuszczam, że jak będziemy jechali grzecznie, to zaraz z tego ruszą z kopyta i będą łapali, wiesz, kogoś innego.
Mhm. Mhm, mhm. No, ale zaraz może ktoś nas wymieniał.
Tak. Też, też chyba się strzelił.
Wszyscy to porządni.
No.
<laughs>
Panowie, ja wiem, że to wy, nie podganiać mnie. Szukają ofiary.
Mhm. Po rejestracji czy po czym to poznałeś?
Tak, sześćset trzynaście L V. Znam ich na pamięć. Czekają, aż ktoś będzie, wiesz, lewym pasem cisnął.
No. W sumie mądrzy, nie?
No. Ciekawe, czy skręcą na eskę. Pewnie tak, bo tam są najlepsze łowy.
No to oni mogą <clears throat> tak jakby poza Lublinem i tak dalej łapać?
Oczywiście, na trasach jak najbardziej. Od tego właśnie są te B M W-ce.
No ale to wiesz, nie ma, nie ma każda, każdy powiat czy tam miasto.
Tak, to to oni właśnie na eskach. Po Lublinie wszędzie, gdzie tam wiesz, kogo...
Znaczy w Lublinie tak, ale poza Lublinem, czy lubelscy policjanci mogą?
Tak, jak najbardziej. Wiesz, jeżeli zobaczysz, że nie wiem, gdyby jakimś cudem zapuścił się na jakiś... O, patrz, już, już kijanka, już kijanka jest do złapania. Z nielewym pasem i, zo-, i zobacz, pa, obserwuj B M W po prawej stronie i, i patrz, co się dzieje.
O je, ciekawe czy ja coś.
Michał, patrz, jak policja go będzie łapała. Michał, zobacz na to, patrz. To jest nieoznakowany radiowóz i zobacz, co się będzie działo.
Yeah. <laughs> Ale frajer.
Już go, już go będą...
O kurde.
O, patrz, już go mają!
Narobił.
<laughs>
Narobił.
Zaraz zobaczysz. Ale nie fart.
O ja.
<laughs> Ale nie fart.
Ale ja bym nie wiedziała, że to oni. Wiesz, jak ja bym kierowała?
Nie wiedział. Nie wiedział, nie wiedział. Ale będą go, teraz się follow me pokaże.
Znaczy ja też bym nie wiedziała.
Na, na, na szybie mu się... Zaraz zobaczysz. Zaraz na szybie się pokaże, jedź za mną. I do pierwszego, i tam go będą łapać.